Ka whakamanuwhiritia koe e au. Ā, ka mate, ka mate, ka
Film ten stał się wirusowy i uzyskał setki milionów wyświetleń na wszystkich platformach. Maipe Clarke, dwudziestodwuletnia maoryska członkini nowozelandzkiego parlamentu, demonstracyjnie podarła dokument kontrowersyjnego prawa i rozpoczęła tradycyjny maoryski taniec ceremonialny, aby wyrazić swój protest. Dowiedz się, kim jest Maipe Clarke, kim są Maorysi, co nie spodobało im się w dokumencie i kto jeszcze wykonał ten taniec. O tym w dzisiejszym filmie. Witaj, jesteś na kanale opartym na prawdziwych wydarzeniach. Dzisiaj opowiem trochę więcej o rdzennych mieszkańcach Nowej Zelandii, Maorysach i tańcu haka, który mogliście zobaczyć na filmie. Przy okazji, jeśli byłbyś zainteresowany obejrzeniem filmu na ten temat, jest ich kilka, na przykład Patriarcha lub Martwe Ziemie. Chociaż nie są one oparte na prawdziwych wydarzeniach, pokażą wam trochę atmosfery tego rdzennego ludu. Zacznę więc od Maipe Clarke. W rzeczywistości jest dość interesującą osobowością i bystrym politykiem pomimo młodego wieku. Jest przedstawicielką rdzennej ludności Maorysów i jednocześnie najmłodszym członkiem parlamentu tego kraju w ciągu ostatnich stu pięćdziesięciu lat. A rodzina tej dziewczyny jest dość znacząca w historii tego ludu. Maipe jest krewną aktywistki walczącej za prawa języka maoryskiego Hany Te Hemara. Jej dziadek, Taitimu Maipi, jest innym znanym działaczem na rzecz praw Maorysów, a jej praparapradziadek, Wikatene, był pierwszym maoryskim posłem, który został powołany do Rady Wykonawczej. Innymi słowy, cała jej rodzina jest zasadniczo związana z historią Maorysów, więc nie jest zaskakujące, że poszła w ślady swoich przodków. Podczas tradycyjnego wydarzenia w Nowej Zelandii we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, które było poświęcone rozpowszechnianiu języka maoryskiego, Maipe Clarke wygłosiła płomienną mowę na schodach budynku parlamentu. Przemówienie to było tak pełne pasji i poruszyło obywateli, że kilka partii politycznych zwróciło się do Maipe Clarke z prośbą o rozważenie dołączenia do nich. Zarówno Maipe Clarke, jak i jej ojciec byli brani pod uwagę przez Te Pāti Maori jako kandydaci do okręgu wyborczego Hauraki Waikato. Jednak ostatecznie partia chciała młodej krwi i perspektywy, a Maipe została wybrana do startu w wyborach dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i wygrała w wieku dwudziestu jeden lat. Nawiasem mówiąc, filmik, który pokazałem na początku, nie jest jedynym z jej udziałem, który stał się wirusowym w internecie. Najmłodsza posłanka w historii nowozelandzkiego parlamentu podczas składania przysięgi wykonała okrzyk wojenny plemienia Maorysów. W ten sposób zademonstrowała swój związek ze społecznością i szacunek dla tradycji.
W swoim przemówieniu inauguracyjnym zadeklarowała swoje oddanie wyborcom, mówiąc, że umrze za nich, ale także będzie dla nich żyć. Myślę, że wielu naszych posłów mogłoby się uczyć od tej dziewczyny. Później Maipe Clarke dołączyła do parlamentarnej komisji do spraw Maorysów. czternastego listopada Maipe Clarke zaprotestowała przeciwko projektowi ustawy w nowozelandzkim parlamencie, który redefiniował zasady traktatu między Maorysami a koroną brytyjską. W związku z tym marszałek Gerry Brownlee odroczył posiedzenie parlamentu na dwadzieścia minut i zawiesił Maipe Clarke na dwadzieścia cztery godziny za jej działania. Aby jednak lepiej zrozumieć kontekst tego sporu, musimy cofnąć się w czasie i opowiedzieć o traktacie między Maorysami a koroną brytyjską. Traktat ten, który stał się podstawą wielu sporów i protestów w Nowej Zelandii, nosi nazwę Te Tiriti Hangi lub Traktat z Waitangi. Został on podpisany szóstego lutego tysiąc osiemset czterdziestego roku w Waitangi na północy Nowej Zelandii i stał się ważnym dokumentem w historii stosunków między rdzennymi Maorysami a brytyjskimi kolonizatorami i nadal pozostaje jednym z kluczowych dokumentów w kraju. Od samego początku istniały jednak problemy z interpretacją jego zapisów, a wiele z nich doprowadziło do trwających po dzisiejszy dzień sporów. Imperium Brytyjskie dążyło do ustanowienia kontroli nad Nową Zelandią, ponieważ w tamtym czasie w kraju istniała znaczna aktywność europejskich handlowców i osadników. Spowodowało to napięcia i konflikty z rdzennymi Maorysami, którzy mieli własną organizację i tradycję, a także prawa do ziemi. Brytyjczycy postrzegali traktat jako sposób na zabezpieczenie swoich praw do ziemi, a Maorysi, podpisując traktat, mieli nadzieję, że pomoże on chronić ich tradycyjne prawa przed nadużyciem ze strony kolonistów. Ogólnie rzecz biorąc, traktat zawierał trzy główne zasady. Po pierwsze, korona brytyjska była zobowiązana do ochrony maoryskich praw do ziemi. Zgodnie z traktatem Maorysi zachowali prawo do posiadania ziemi, a korona gwarantowała, że żaden kawałek ziemi nie zostanie przekazany Europejczykom bez zgody Maorysów. Po drugie, traktat przewidywał mianowanie korony brytyjskiej najwyższym rządem. Oznacza to, że Maorysi uznali władzę korony nad ziemią i ludnością Nowej Zelandii. Po trzecie, traktat przewidywał równość praw między Maorysami a Brytyjczykami. Jednak po podpisaniu traktatu pojawiły się poważne kontrowersje, głównie z powodu różnic w interpretacji tekstu angielskiego i maoryskiego. Ponieważ traktat został podpisany w dwóch językach, istniały znaczne różnice w sposobie przekazywania jego postanowień Maorysom. Na przykład wersja angielska stwierdzała, że Maorysi zgadzają się na suwerenność korony brytyjskiej, podczas gdy wersja maoryska odnosiła się jedynie do gwarancji praw do ziemi, ale nie wspominała o przeniesieniu suwerenności. Tak więc z powodu tych różnic w interpretacji w dziewiętnastym wieku Brytyjczycy nie spełnili obietnic złożonych w traktacie, zwłaszcza w odniesieniu do ochrony ziemi i praw Maorysów. Zamiast tego hektary stopniowo wpadały w ręce europejskich kolonistów, a Maorysi tracili duże obszary. Było to główną przyczyną licznych sporów, a nawet konfliktów zbrojnych, takich jak wojny maoryskie w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Sytuacja pozostawała trudna aż do dwudziestego wieku. Dopiero w połowie dwudziestego wieku rozpoczęły się oficjalne przeglądy i potwierdzenia naruszeń związanych z traktatami.
Później powołano komisję Waitangi, której zadaniem było zbadanie historycznych przypadków naruszeń traktatów. W wyniku jej prac uznano liczne naruszenia, a rząd zaczął wypłacać Maorysom odszkodowania za utraconą ziemię i naruszone prawa. Jednak zdaniem autorów projektu ustawy, Komisja Waitangi nieco przesadziła i stopniowo prawa i przywileje rozszerzyły się do tego stopnia, że zaczęto nakładać ograniczenia na nierdzennych obywateli. Z drugiej strony Maorysi i ich zwolennicy argumentują, że ustawa ta podważa prawa Maorysów, którzy stanowią około dwadzieścia procent wszystkich obywateli. Warto w tym miejscu zauważyć, że w Nowej Zelandii rdzenni mieszkańcy tego kraju rzeczywiście mają pewne przywileje i prawa, które różnią się od praw ludności nierdzennej. Na przykład istnieją miejsca zarezerwowane dla Maorysów w nowozelandzkim parlamencie i mogą oni wybierać własnych przedstawicieli do pełnienia tej roli. Daje to bezpośrednią reprezentację na szczeblu krajowym. Jednocześnie jest otwarty dostęp do specjalnych programów mających na celu poprawę ich sytuacji społeczno-ekonomicznej, w szczególności w zakresie edukacji, opieki zdrowotnej i mieszkalnictwa. W szczególności istnieją stypendia i programy mające na celu wspieranie studentów ze społeczności maoryskiej. Zgodnie z traktatem z Waitangi niektóre ziemie pozostają pod kontrolą Maorysów lub należą do nich na specjalnych warunkach. Oczywiście te rzeczy są uwarunkowane historycznie przez fakt, że Maorysi są rzeczywiście rdzenną mniejszością w kraju i przez ostatnie stulecia byli naprawdę uciskani przez kolonizatora, którym jest Wielka Brytania. Teoretycznie można więc zrozumieć stanowiska obu stron. Ale dość już o tym. Odejdźmy trochę od polityki i przejdźmy do czegoś nieco ciekawszego, na przykład do tańca, który wykonała Maipe Clarke podczas swojego protestu. Taniec ten nazywa się haka. Faktycznie zyskał on sporą popularność na długo, zanim Maipe wykonała go w nowozelandzkim parlamencie. Tańczył go na przykład Jason Momoa, który ma maoryskie korzenie, książę Harry, członek brytyjskiej rodziny królewskiej, a także Dwayne Johnson. Ogólnie rzecz biorąc, haka to tradycyjny, rytualny taniec nowozelandzkich Maorysów, którego plemienni wojownicy używali do zastraszania wrogiej armii przed bitwą. Haka łączy w sobie zarówno ruchy, jak i akompaniament dźwiękowy w postaci pieśni, okrzyków bojowych oraz dźwięków wydawanych przez tupanie stopami i uderzanie w biodra i klatkę piersiową. Haka występuje w wielu formach, wykonywanych przy różnych okazjach i przez różne grupy. W Nowej Zelandii haka jest ważną częścią wielu wydarzeń publicznych. Wojsko wykonuje rytualny taniec, aby podnieść morale, a drużyny sportowe przed meczami. Dzieci w szkole również uczą się tego tańca, nawet jeśli nie są Maorysami. Haka może być również używany na weselach i pogrzebach. Krótko mówiąc, jest to bardzo wszechstronny taniec. Zyskał on znaczną popularność po tym, jak został wykonany przez narodową drużynę rugby Nowej Zelandii, All Blacks. Po raz pierwszy taniec ten został wykonany w zawodach tysiąc dziewięćset piątego roku i jest używany do dziś.
Nawiasem mówiąc, w parlamencie Maipe Clarke wykonała rodzaj haki zwaną Ka Mate. Ta słynna haka została stworzona przez maoryskiego wodza Rauparaha i według legendy została wykonana przez niego podczas incydentu, w którym ledwo uniknął śmierci. Tak więc Ka Mate Ka Mate tłumaczy się jako to jest śmierć, to jest śmierć. A fraza Ka ora ka ora, która jest również obecna w tym tańcu, tłumaczy się jako to jest życie, to jest życie. Jednocześnie, jak już wspomniałem, taniec ten jest często używany przez nowozelandzkie wojsko, zarówno w czasie pokoju, jak i w czasie wojny. Szczególne miejsce zajmuje wojskowa haka Peru Peru, wykonywane przez maoryskich wojowników tuż przed bitwą, w przerwach oraz po jej pomyślnym zakończeniu. Tancerze często używają w tańcu broni, wytrzeszczają oczy, wystawiają języki i wściekle krzyczą, a ich ciała konwulsyjnie się trzęsą. Osobliwością Peru Peru są jednoczesne podskoki wszystkich wojowników, którzy go wykonują, a także fakt, że czasami mężczyźni tańczą go bez ubrania. Istnieje również rodzaj Peru Peru zwany Tutun Garahu. Wojownicy wykonywali go, aby określić, czy jednostka jest gotowa do bitwy. Nawet w dwudziestym pierwszym wieku haka jest regularnie wykonywana w nowozelandzkich siłach zbrojnych. Festiwal i zawody odbywają się dwa razy w roku. Nawiasem mówiąc, po inwazji Rosji na pełną skalę, nowozelandzcy żołnierze wykonali nawet taniec haka, wspierając ukraińskich żołnierzy. Jak wspomniałem, taniec ten jest również używany do uhonorowania poległych żołnierzy. Na przykład w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Nowa Zelandia wykonała taniec wojenny na cześć poległego ukraińskiego obrońcy. Nowozelandczyk Kane Tatai, znany jako Turtle, był w Ukrainie od pierwszych dni wojny, pomagał wolontariuszom w Charkowie, prowadził warsztaty pierwszej pomocy i dostarczał pomoc humanitarną na terytoria okupowane. Przez dziesięć lat był żołnierzem w Nowej Zelandii, a kiedy rozpoczęła się inwazja na pełną skalę, dołączył do Międzynarodowego Legionu i szkolił innych wolontariuszy w pobliżu Wuhledaru. Podsumowując, taniec ten jest jednym z kluczowych tradycyjnych i kulturowych elementów zarówno Maorysów, jak i Nowej Zelandii. W szczególności dzięki temu tańcowi świat dowiedział się więcej o tym kraju, a także jest to żywy przykład tego, jak ludzie dbają, pielęgnują i nie wstydzą się swoich tradycji i zwyczajów, przekazując je nowym pokoleniom. I na tym zakończymy dzisiejsze krótkie wydanie. Jeśli było ono interesujące, proszę o pozostawienie komentarza i polubienie. A jeśli zasubskrybujesz mój kanał, to będę jeszcze bardziej wdzięczny. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Do usłyszenia wkrótce. Cześć.